I przyjechał kolejny autobus. Witam Was serdecznie, moi drodzy. FanSim z tej strony. No i zapraszam Was na kolejny odcinek City Bus Manager. Dzisiaj linii nie buduję. Dzisiaj będzie odcinek techniczny, można to nazwać. Nie, dlatego, że będę musiał troszeczkę tych autobusów elektrycznych tutaj pobudować. Ja autobusów nie buduję, po prostu muszę je przydzielić, a ponieważ będę miał zwiększony tutaj stan, kiedy... Właśnie ta N14 cały czas mnie tutaj kusi, bo tutaj już pisaliście, że coś tam się dzieje z tą linią. Już sprawdzamy, słuchajcie, N14, statystyki tej linii N14, ponieważ tutaj może być coś nie tak. Pokaż rozkład jazdy, edytuj rozkład jazdy. I już sobie zaraz sprawdzimy, co tutaj, słuchajcie, o co tu kaman, czekajcie, co 20 minut. Ale tutaj, preferowana grupa pojazdów, słuchajcie, no jak w mordę strzelił, no jest brak. Także nie wiem, no nie wiem, o co chodzi. Ewidentnie dam tą zgodę co 20 minut, no ja nie wiem, no nie wiem, słuchajcie, co z tym harmonogramem. A, i tutaj zajezdnię można wybierać, faktycznie, tak. Także, no nie da się przepisać, słuchajcie, no. Nie bardzo wiem dlaczego, chociaż mogę to zrobić ręcznie. Tylko z tą jedną linią mam problem, powiem szczerze. Tutaj faktycznie można wybierać sobie, od razu zaplanować sobie już wszystko. I tutaj widzę, że jest jeszcze też jeden problem z jedną linią na Ursynowie Południowym. Nie mam możliwości wciśnięcia tego nigdzie.
No i co? Będę chciał kupić oczywiście jakieś autobusy. Zwiększymy szybkość, bo to jest dopiero po północy. I co? Jeden autobus mam od 12 godziny. Na Ursynowie trzeba by było dokupić jeden z autobusów, albo przecież kurde, na Marymoncie mam luzaka jakiegoś. Mam tutaj luzaka, więc szybciutko przerzucimy na zajezdnię Ursynowa Południowego. Dobra, niech on jedzie. Dobrze, że mam te autobusy. I teraz w harmonogramie z Ursynowa Południowego będę na ten wolny autobus mógł tutaj sobie przydzielić. No dobra, bo tutaj na Marymoncie to nie mamy nic, spoko. A tutaj też już jest wszystko przydzielone. Spoko loko. Więc teraz tak, co ja tu będę chciał zrobić? Będę chciał zrobić instalację tą fotowoltaiczną i kliknę sobie ze 3. One kosztują po 25 tysięcy, ponieważ mam tutaj kilka pojazdów elektrycznych, jak ten e-Citaro, i przydzielimy sobie dla niego miejsce. Tak, patrzę, czy coś jeszcze jest. Któryś z tych autobusów stoi nie w tym miejscu, co trzeba. Bo mamy 3 stanowiska, ale elektryków więcej nie widzę chyba. Chyba nie. Jakiś straszny długi. A nie, mam. BYD to jest też e-bus. Dobra, no więc damy go tu. Dobra. A, tu jeszcze mam jedno stanowisko. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Każdy będzie miał swoje stanowisko. Każdy elektryk. Będzie to rozdzielone oczywiście. Tylko mówię, no nie od razu Kraków zbudowali. Dobra, światło jest do naprawy. Zaraz sprawdzę system autobusów moich używanych. Czekajcie, to są oferty moje autobusy i zepsute autobusy. Klocki hamulcowe. Tutaj kierunkowskaz do naprawy. O, no tutaj nie jest najgorzej, aczkolwiek widzę, że już tam do serwisu krzyczy. I od razu mówi, że tutaj już klocki są czerwone, to już by można było wymienić. No dobra, kurde. Dawaj następne, bo tych autobusów jest tutaj milion. Milion normalnie. Dalej idziemy. Okej, czyli każdego trzeba stan techniczny kliknąć niestety. Klocki się kończą, ale hamują. Olej do wymiany, żeby się silnik nie zatarł. Dobra, olej do wymiany. Klocki już na ukończeniu. No dobra, tutaj też klocki pójdą. Strasznie dużo klocków idzie, będę musiał je zamówić. Oleju troszkę idzie, ale klocki się chyba najszybciej zdzierają.
W autobusach. I ostatnia strona. Też klocki, dobra. I zrobię zamówienie. Zrobię zamówienie na części zamienne. Silniki, kierunkowskazy. Tutaj na maksa. Wycieraczki też tam jakoś idą. Akumulatory trzeba kupić ze 2. Paski klinowe, oleje. Oleje. Klocki hamulcowe na 9. Opony. Dobra, 32 tysiące. Nie mam tylu pieniędzy? No nie mam. No nie mam. Kurde, no nie mam. Myślałem, że można na kredyt kupić. Nie można. Choinki, choinki. Słuchajcie, no trzeba będzie to poczyścić, mi się wydaje. Więc na razie choineczki to pójdą za rok dopiero choinki. Fajne były, no ale na święta. A także choinek troszkę było, kupowałem. Dzisiaj taki odcinek porządkowy. Dobra, czyli muszę jeszcze części zamówić. Choinki kasujemy. Patrzę, czy jeszcze coś. Lampki, dobra, te lampki niech sobie zostaną. Patrzę, czy jeszcze gdzieś choinka sobie nie stoi. Choinki więcej nie widzę. Mam jeszcze jeden rząd szafek do zrobienia. Dobra, chyba jest ok. Dobra, zaczyna kasa wpływać. Także ja te części bym chociaż chciał zamówić jeszcze raz. Wszystko od nowa, tak? Akumulatory 3, paski, oleje, klocki na maksa, silniki mam, kierunkowskazy, wycieraczki. 40 tysięcy się zrobiło. Dobra, akumulatory dam troszkę więcej. Światełki też się przepalają. Klocki hamulcowe. Dobra, zamówiłem części. Zamówiłem części. Teraz tak, przebudowa. Przebudowa, ulica. Tutaj ustawimy jeszcze kolejne i chyba tutaj też w sumie. Okej, dobra, teraz trzeba będzie kupić tylko autobusów trochę, elektryków. Czekam na malowania na warsztacie Steam, bo jeszcze ich chyba nie widziałem. Mam troszkę Mercedesów i nawet Mana mam elektryka. Dobra, zaraz zobaczymy, co tu się uda kupić. Zgłaszajcie się na kierowcę! Ogłoszenie! Ogłoszenie do pracy, słuchajcie. Zgłaszajcie się na kierowców, a ja coś będę próbował tutaj wyczaić z jakiejś tam oferty, a niestety odrzucił. I co my tu jeszcze możemy kupić? Trochę drogo, tu jest lepiej, lepsza cena. Też odrzucił. Ajajaj.
No nieładnie, nieładnie. Czekajcie, to jest elektryk? Nie, to jest 7900. On pójdzie sobie na lakiernię. On pójdzie sobie na lakiernię. No i co my mamy? Połączenia przychodzące. Łapówkę! 90 tysięcy złotych za łapówkę. Przed chwilą policja zatrzymała mój autobus. Nie był sprawny technicznie. Wiecie co? Przyjmij karę. Kacper Konkol. Wiesz co, łapówki nie będę dawał. Przyjmij karę. Dobra, wczytujemy jakiś szablonik. Jest. Dobra, no trudno, trudno. Dostaliśmy karę. Ja sobie sprawdzę, jak to wygląda na przystankach poszczególnych. Na której linii? Na którą linię? Na 158. Na linię 158. Wstaw dodatkowy autobus. Mamy coś takiego, nie? Także tutaj po tych liniach można zobaczyć. 119 linia. Wstaw dodatkowy autobus. Jedzie. Proszę, masz. Jeszcze raz sobie zobaczymy, jakie tu są linie. Linie wahadłowe. A przewóz wahadłowy. Wstaw dodatkowy autobus. Elektryk pojedzie. Dobra. O, tu 158. Wstaw dodatkowy autobus. Coś mamy? Elektryka. Filip dzwoni z Ursynowa. Prośba o urlop. No to idź. Dobra, bilety się sprzedadzą, ale myślę, że już teraz coś będę mógł znowu kupić. Z floty autobusów używanych. Może tego. O, chociaż jeden z autobusów dojedzie. To jest ten? Nie, to chyba nie ten. To ten? Nie, to nie ten. Ciężko teraz się już połapać, który jest który. Wydaje mi się, że to chyba będzie ten. Opony, klocki do wymiany. Wyposażenie o wszystko. 23 tysiące, dobra. A, i na lakiernię też pojedzie docelowo. A, jaki brudny był! <clears throat> Jaki był brudny. Mega. Skrzynka odbiorcza. Nowe godziny kursowania co 15 minut, też co 15 minut. Stres ma, no bo jeździsz, to masz stres, to wiadomo, nie? Teraz badania. 50 tysięcy, autobus przegubowy elektryczny.
I tutaj, dobra, no trzeba zainwestować, no, w kolejne badania. Niech się podkrywają kolejne autobusy, skoro je tam gdzieś dodają. A ja zaraz zobaczymy, bo może będzie można coś kupić używanego. Elektrycznego. Lion City 120, dobra. Ile mam? 80 tysięcy, troszkę mało. 15 godzinka, 96 tysięcy. Stówkę, mało, mało. Mało. Lion City 18S, 116 tysięcy ci jestem w stanie dać 120. Odrzucił mi tą ofertę. Małe Citaro, 88 osób. 86 tysięcy. Odrzucił. Próbuję jakiegoś elektryka wyrwać, nie? Ale ciężko jest. To straszna wysoka cena. Urbino 18. Spróbujemy 140 tysięcy. Też odrzucił. No, nie jest łatwo negocjować o kontrakty. Ale zobaczcie, bileciki się sprzedają bardzo ładnie. No jak tam badania idą? Idą, idą. Jest szansa, że w tym odcinku coś zobaczymy nowego. Składają skargę. Duża liczba autobusów, tych pasażerów. Czekajcie moment, zaraz zobaczymy. Tutaj na 101 wstaw dodatkowy autobus. Dobra, niech jedzie ten elektryk. Gdzie tam jeszcze jest taki zapchane? 141, wstaw dodatkowy autobus. A już patrzę, co tutaj jest dostępnego. Jest przegubik. Trzeba reagować, trzeba reagować. O, 187, wstaw dodatkowy autobus. <laughs> Co tu jeszcze? Słuchajcie, 241, wstaw dodatkowy autobus. Nie ma stania, nie ma stania. Jeździmy, jeździmy. Tutaj wstawiłem, tu wstawiłem. O, tu się tutaj dzieje. Wstaw dodatkowy autobus. Wiecie, to są teraz od poniedziałku do środy, są teraz takie dni szczytu komunikacyjnego. 141, tutaj wstawiłem, 241 jeszcze. Kolejny autobus poleci. Mam już sporo tych linii, naprawdę. Dużo takie autobusy wstawiam już takie, gdzie jest maksymalnie, maksymalnie dużo. 971, wstaw dodatkowy autobus. 160 osób, dobra. No. Wyjeżdżajcie z zajezdni, wyjeżdżajcie. Wbijajcie i pobierajcie tych pasażerów, kurde, bo tu Lipton idzie. Statystyka linii. Tutaj chyba już nic nie jeździ. Jakbym mógł chyba tą linię wykasować. Ja bym tą linię mógł wykasować. Nie mogę. Wstaw dodatkowy autobus. Czekajcie, tutaj jeszcze wstawimy. Tutaj też coś jeździ.
Przewóz pływalnia orka. Wstaw dodatkowy autobus. No mam 150 paksów, 190 paksów. To już chyba największy autobus, jaki mam. Tak. Ale teraz jakąś flotę autobusów. Może bym coś tutaj ogarnął. 200 tysięcy. Spróbujemy za 180. O jest, udało się. E-Citaro jeszcze, jakąś elektryczka. Mogę panu zaproponować 115 tysięcy. O! I mam kolejne dwa autobusy. Ten do lakierni poproszę. One zaraz powinny wjechać. Jest i elektryk. Miejsce postojowe będziesz miał tu właśnie. Do naprawy kierunkowskaz i światło. Tutaj do lakierni. No, to jest tego troszkę. Jest tego troszkę. Ten też jest chyba zepsiuty. Ten też jest chyba zepsiuty. Czekajcie, on się teraz lakieruje, ale wycieraczkę ma do wymiany. No i okej. Jedne są do naprawy, drugie są do mycia. Ludzie dalej skargi składają. Dobra, czyli trzeba dalej powysyłać, wstawać dodatkowe autobusy. Tylko duże autobusy, 146 osób, dobra. A właśnie, ja z tego poziomu jestem w stanie coś tutaj pozmieniać? Nie, tak to nie. Internety są, taryfy elektryczne są podpisane. Energia elektryczna jest podpisana, na zajezdniach są autobusy. Patrzę, czy jest możliwość wstawienia, wiecie co, dodatkowego autobusu, nie? Spóźnienia są 6 minut, 5 minut. Nawet niektóre mają, ale tu jest 5 minut na przykład. Linia 224. Chyba tylko z tego poziomu jestem w stanie to zrobić. 224. No. Brak dostępnego kierowcy. Już kierowców nie mam. O kurde. Zobaczcie, czas oczekiwania w centrum obsługi. Moment, moment. Tutaj zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zatrudnij pracowników, mechaników, badaczy, osoby sprzęt, pracownicy serwisu, moi pracownicy. Pracuje w centrum serwisowym, na chorobie jest pracownik serwisu. A, czekaj, no bo teraz tak. Pracownik serwisu. No muszę zatrudnić więcej. Kiedyś było ok. 30 minut oczekiwania. Zatrudnij pracowników, pracowników serwisu.
Kurde, wszystkie wziąłem. Wiecie co, ja muszę tu stanowiska dorzucić, nie? To nie jest hala, to nie jest biuro, centrum obsługi. Muszę stanowiska obsługi klienta wrzucić. Je chyba obrócić muszę. No. Ciekawe, czy za chwilę przyjdą do pracy. O, już się zmniejszyło do 25 minut. 430 tysięcy, spoko. Są elektryki na 130 BYD. Ktoś będzie byd, to jest byt. Zaakceptował ktoś moją ofertę. Lionsa, elektryka. Też zaakceptował. Dobra, przyjadą zaraz dwa autobusy. Skróciłem kolejkę o 5 minut. Wjechały kolejne dwa autka. Muszę je obczaić tylko. One sobie tu stoją. I tutaj do naprawy nie ma nic. Do ulepszenia jest wszystko. 50 tysięcy. Ten do naprawy też nic nie ma. Tylko jest do lakierowania. Dobra. Mamy 15 minut oczekiwania. Skróciłem czas, słuchajcie, już widzę 15 minut jest. Także troszeczkę się tu poprawiło. Ale powiem szczerze, nie zauważyłem tego. Jakoś tak kątem oka mówię, patrzę, coś się na czerwono tu pali. Jeszcze zobaczymy, może personel trzeba zatrudnić. Pracownicy serwisu są dwóch, trzech. Dobra. Nie mam już szafek. Nie mam już szafek. Ale ruch, ale ruch, ale potok. Ale potok ludzi. No, już teraz mam tak dużą firmę, że naprawdę powiem wam szczerze, że ciężko jest to już powoli poogarniać. Mam jeszcze miejsce postojowe tutaj. To będzie miejsce dla elektryka. Wszystkie elektryki chyba przeguby tutaj wrzuciłem, które miałem. A jak tam na liniach? Dalej na czerwono jeżdżą?
Nie, już chyba nie, bo to już jest po 20. A, jeszcze, kurde. Jeszcze się tu zdarzają jakieś rodzyneczki. Czerwone. No już nie. Już jest po godzinie 21. To już spokój. Biuro się zamknęło, ale musiałem rozbudować. Słuchajcie, za chwilę w następnym odcinku szafki będę musiał dostawiać. Jeszcze jakiegoś elektryka chyba małego kupiłem i chciałem go przypisać, ale go nie widzę teraz. Małego elektryka kupiłem. To też jest elektryk, nie? Lion City E. Dobra, to jego przypiszę zajezdnia. Nie, zajezdnia jest ok. Stanowiska nie mogę na razie przypisać mu. Czemu? A, bo ja kliknąłem na Urbino, to jest elektryk. Zmień zajezdnia, miejsce postojowe. To będziesz stał tutaj. Okej. Muszę ci ładowarkę kupić jeszcze na ulicy. Tutaj ładowareczka. Dobra, tu chyba wszystkie są już ładowarki. I co? Jak z tymi biletami? Chyba udało się to uzyskać. Tak, teraz mamy przewieźć 624 tysiące pasażerów i za to jest 200 tysięcy dolków. I teraz tak. Słuchajcie, za chwileczkę już się kończy dzień. A co tu się wydarzyło? Wymiana dużego miejsca. Wymaga dużego miejsca postojowego. Chyba już nie mam. A, bo to wszystko zjechało. Ale jaja. Dobra, kurde. Oh shit. A ciekawe, czy tutaj mi wejdzie jeszcze jedno. O, wejdzie. No, właśnie. Pojechał sobie, już kupiłem. Podsumowanie dnia. 1 381 000. Nie wprowadzałem dzisiaj żadnej linii dodatkowej. No ale pamiętajcie, że od poniedziałku zaczął się szczyt komunikacyjny i dlatego też jak gdyby to zostało mocno podniesione. No zobaczymy, jak będzie w następnych dniach. No to piszcie, piszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie tych moich wszystkich zmian. Patrzcie, dalej jeszcze brakuje tych miejsc. No, chyba będę musiał firmę rozbudować. No, kolejne stanowiska. A tutaj zbudować wyjazd. Tu zbudować wyjazd. Kolejny wyjazd. Tak, z firmy. No i tutaj trzeba będzie stanowiska wkleić. Taki jest plan na następny odcinek. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!